Tu Marcin Miller po tym chodził, Marcinek chodził po tym dywanie. Marcin, przytulę się do Marcina. A, <laughs> Marcinek!
Cześć kochani, Marcin Miller z tej strony, zespół Boys się kłaniam i zachęcam do subskrybowania kanału Wojciech Grodzki D J and Konferansjer. Znajdziecie tam wiele fajnych rzeczy, między innymi wywiad ze mną i mam nadzieję, że będzie Wam to smakowało tak jak ten deser. Zachęcam.
Zachęcamy Was do przeczytania książki Jestem szalony.
A,
W rozmowie Marcin Miller, w roz-, ciekawej rozmowie, wywiad rzeka, wiele ciekawych fotografii, e, motywów sytuacji z życia, z dzieciństwa, twórczości muzycznej. Dlaczego warto to przeczytać?
ponieważ jest dużo zdjęć. <laughs>
<laughs> Czytajcie, <laughs> a znajdziecie.
Ja zawsze lubiłem książki, gdzie, gdzie było najwięcej obrazków.
Dzisiaj bardzo ciekawe obrazki, zostańcie z nami koniecznie.
I wanna dance to the beach, da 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 dance to the beach. I'm loving feel dance when the D J plays. Hey, just dance the party people.
I Krzysiu, i co, wchodzimy troszkę, rozgościmy się w holu i idziemy na restaurację od razu.
Możemy iść delikatnie. Dobra, dobra.
Dobra, prowadzimy na restaurację.
Ale i tak, ale kończ cięciem gdzieś, powiedzmy przy wyjściu już tutaj z recepcji.
Jeśli chodzi o rodzinę, to zawsze to powtarzałem, że rodzina jest w życiu każdego człowieka najważniejsza, tym bardziej w życiu każdego artysty. Jeśli ktoś tego nie zrozumie, więc już jest stracony, ponieważ kariera karierą, pieniądze pieniędzmi, tacy przyszywani przyjaciele zawsze będą ci poklepywać, ale jak pieniędzy, lepiej tego nie rób. <laughs>
Kawki może się napijemy, herbatki, zaraz deserek wjedzie.
No właśnie, a jak zabraknie pieniędzy, przestanie stawiać, no to raptem się, raptem się ludzie odwrócą.
Ja stawiam. <laughs>
Też to powtarzam, że był taki moment, kiedy wyjeżdżałem z domu i dzieci miały po pięć lat. Jak, jak tak czasami wracałem, dzieci chciały się ze mną bawić, to ja akurat byłem bardzo zmęczony i mama mówiła dzieciom, że teraz tata musi odespać wszystkie koncerty, jak będzie się wyśpi, to się będzie z wami bawił. No jak ja się wyspałem, się odpocząłem, to pakowałem się i wyjeżdżałem znowu. I tutaj akurat jest takie zderzenie z rzeczywistością, no i no zostaje to, jednak zostaje to głęboko w sercu, ale dzieci to rozumieją, jest okej i mam nadzieję, że no teraz wielką przyjemnością przyjeżdżam do Białegostoku, do swoich dzieci, a bardziej do swojego wnuka. Wnuk ma na imię Michał, tyle to można powiedzieć. Jest tak cudowny, że non-stop jakieś prezenty mu się robi. Ja nie wiem, czy ten pokój jeden, który tam wygospodarował, wygospodarowały moje dzieci dla niego, to, to, to będzie akurat... Czy się te wszystkie zabawki zmieszczą tam?
I wtedy wchodzę ja, ależ to jest splendor. Po tym dywanie, po tym czerwonym dywanie przed chwilą chodził Wilk z Prostek, Marcin Miller. Koniecznie, kochani, zapraszam Was co tydzień. Będziemy na kanale Wojciech Grodzki, D J Konferansjer zamieszczali niezwykle ciekawe historie. Dzisiaj poznaliście Marcina Millera, za tydzień któż to wie? Może Zenek, może Weekend, może Bayerful. Wszystko przed nami. Hotel Traugutta trzy, restauracja Regiment. To dzisiaj było miejsce y, bardzo rozrywkowych emocji, wrażeń i doznań. Dziękuję serdecznie. O, wręczamy Wam, drodzy widzowie, proszę, o, płytka dla Was. O, o, o. I pytanie konkursowe. Jaki to kolor szafirowy?
Burgundowy.
Jakiego koloru jest czerwony maluch?
Jak ma na imię Marcin?
Cześć, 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 czy ktoś tak przystojny już był w tym hotelu?
O, tu, to już szczególnie, chociaż Wojtku, to ujęłabym, wiesz, ciebie muszę też wyróżnić.
<laughs> Nie przesadzę.
<laughs>
Uwaga. Halo, halo. Spokojnie.